Patronem programu jest Koło Łowieckie Budok z Pasłęka. Dobra. Zostań, Besta. Zostań, Besta, tak.
Zostań, Czok. Zostań. Siad. Siad ładnie.
Musimy jakoś się zmieścić w kadrze. Witamy wszystkich. Słuchajcie, w kolejnym odcinku ćwiczymy z Bestą.
Nasz bór.
Dzisiaj ćwiczymy z Bestą i ćwiczymy z Michałem i z Czokiem. Wykorzystujemy ostatnie dni tak naprawdę sezonu na bażanty. No może nie jeszcze takie ostatnie dni, ale już się sezon ku końcowi zbliża. Także trzeba wykorzystać to wszystko. Michał się przygotował na dzisiejsze polowanie, żebyśmy nie zasłabli.
Oby nie tylko pączki były.
Tłusty, tłusty czwartek.
Tłusty czwartek.
Słuchajcie, ja się poczęstuję pączkiem. No i co, słuchajcie, spróbujemy dzisiaj, że tak powiem, zapolować po raz kolejny na bażanty. Zobaczymy, czy Besta się czegoś nauczyła, czy sobie przemyślała od ostatniego razu. No i spróbujemy Wam nagrać fajny materiał. Rozumiem, Michał, że spodziewasz się tutaj będą bażanty, będą koguty.
Będą. Będą.
No to miejmy nadzieję, że nagramy Wam coś fajnego.
Dodam tylko, że wszystkim tak mówię zawsze. No.
<laughs> Rozumiem.
<laughs> To mamy iść bez sensu.
No dokładnie, dokładnie.
No.
Żebyśmy się od razu na początku nie smucili. Także słuchajcie, no zobaczymy. Przede wszystkim jestem dzisiaj bardzo ciekaw Besty. Jeszcze e, powiem Wam taką jedną rzecz, bo pewnie niektórzy zapytają, po co mi Garmin, po co Beście Garmin na szyi, a dla mnie w ręku. E, no słuchajcie, po to, e, zresztą być może zobaczymy jego użycie, że Besta jest młodym psem, nie robi jeszcze bardzo długich stójek. Jeżeli są wysokie trzciny, e, to ja widzę na Garminie, czy pies stoi i czy robi stójkę. E, I wtedy jakby możemy wyeliminować taki ele- element, że pies stoi stójce, w stójce, a ja go wołam do siebie, bo go nie widzę. Także tutaj być może ten Garmin, Garmin nam pomoże, a zobaczymy generalnie. Szkolimy młodego psa dziesięciomiesięcznego. Być może coś się uda z Czokiem jeszcze dograć. Także.
Czok jeszcze musi dograć też.
<laughs> Dobra, słuchajcie, widzimy się niebawem.
Po polowaniu, dasz bór.
Dokładnie.
Smacznego pączka wam życzę.
A? A to nic, przecież to polowanie. A?
Dobra, dobra, to idziemy. Pięknie, gratuluję. Dobra, dobra. Niech pies sprawdza bliżej mnie. O dalej oderwie koguta. Nie będzie możliwości strzału. Tam w oddali widzę drogę, więc trzeba uważać. Jadące auto. O, Besta zaczyna się inaczej zachowywać. Nie widzę jej i nie słyszę. Jest Garmin. Wystawia. Zobaczymy, co to będzie. Besta stoi w stójce. Ja jestem gotowy do strzału. Obym tylko nie spudłował, bo pies stoi. Pies stoi. Besta, wróć! Besta, wróć! Chodź! Chodź! Besta do mnie, chodź! Brawo! Brawo! Nie byłem gotowy, patrzyłem Garmina. Ale piękny kogut, westany. Bardzo ładnie. Chodź! Chodź! Brawo! Brawo, świetnie mała. Besta do mnie. Chodź tu. Świetnie, stój. Stój. Brawo. Brawo mała. Stój, Besta. Wolno. Tu jest lepiej trochę.
Pies chodzi tak na dziesięć piętnaście metrów. Tak żebym go widział. Staram się przynajmniej, żeby tak było. Do mnie. Wolno. Widzimy Michała po drugiej stronie. Trzciny są spore. O, tutaj lekko nie będzie. Powiem wam szczerze. Bażanty wiedziały gdzie. Oho. Gdzie polecieć. Westa! Chodź. Tu jestem. Pies wiedział, że on tu był. Chodź, Bestulka, tu jestem, chodź. Daj aport. Westa, daj. Tu chodź, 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 chodź. Chodź. Tu chodź. Brawo. Brawo, chodź Westa. Westa, daj aport. Daj aport, chodź. Pięknie, chodź. Chodź tu. Źle go złapała. Pięknie, siadaj. Siadaj. Brawo. Trzymaj. Trzymaj, brawo. Puść. Tak, dobry pies. Dobry pies. To ja już nie strzelam. No. Tu jestem, idę tam na... Co?
Besta robi stójkę. Uwaga, leci czok do niej. Zaraz poderwie koguta. Wolno. Stój. Nie? Pusto. Musiało coś, musiało coś być. I ucieknąć. Ale ładnie. <laughs> No. <laughs> No ja mam, jak spudłowałem, to czemu ty miałbyś nie mieć? <laughs> No tak. Dokładnie. Nie ma takich, co nie pudłują, nawet jak mówią, że jest inaczej. Oj, oj, oj. Besta! Super! Chodź. Jak jest kura, może i będzie kogut. Tylko ja muszę przejść, wiesz? Chodź, Bestulka, chodź tu. Stój! Ej, siadaj. Besta, siadaj. Zostań. Zostań. Nie wiem, czy tu przejdę. Zostań. Zostań, Besta. Zostań. Zostań, Besta. Tak, super. Zostań, Besta. Zostań, Besta. No i co, słuchajcie, po polowaniu, efekt polowania widać na naszym pokocie, tak?
Nie tylko pączki były. Tłusty czwartek.
Tak, i nie, nie było nie tylko pączki w tłusty czwartek, bo wygląda, że mamy ładne, tłuste koguty
I będzie ładny, tłuste rosoły.
i będzie ładny, tłusty rosół. No oczywiście polowanie udane dzięki naszym pomocnikom, nie?
No bez psów byśmy, byśmy nawet nie wiedzieli, że te bażanty są tam.
Bez psów nic byśmy nie zrobili.
No.
Dokładnie. Słuchajcie, to może opowiemy Wam, jak to po kolei wyglądało. Weszliśmy tylko w pierwszy miot. Ja jeszcze tak naprawdę nie zdążyłem z Bestą dobrze wejść. Już usłyszałem strzał Michała. Widziałem, jak kogut się podrywa i spada, no ale to może Michał opowie więcej.
No ja, wydawało mi się, że idę tym gorszym miejscem i Bartka w to lepsze puściłem i Ku mojej uciesze Czok robi stójkę, ale sobie myślę, nie wiem, chyba nie do kogutów, nie do bażantów. No i <clears throat> zmobilizowałem Czoka, żeby tam zaatakował. Ruszył, zerwały się dwie kury, kogut, koguta drugim strzałem strzeliłem, Czok go ładnie przyniósł. Pochwaliłem psa, przeszliśmy z trzydzieści metrów, Czok robi drugą stójkę. Zmotywowałem go, żeby tam ruszył, zerwał się kogut, koguta strzeliłem, mam dwa. Czok ładnie drugiego koguta przyniósł. No i mówię, więcej nie strzelam, bo kolegę mam, nie?
Dla gościa byś zostawił coś, nie?
Dla gościa coś zostawię, no.
No.
No i stanąłem, mówię, Bartek, ja się już stąd nie ruszam, tu stoję, a ty tutaj pokrąż na tych o, nieużytkach, coś tu jeszcze wyciśniesz. No i wycisnął dwa koguty.
Jednego.
Jednego spudłował jak sierota, że tak powiem, przepraszam.
Zostań.
<laughs> Przepraszam, to było, ale drugiego pięknie śmignął.
No tak było. Ale słuchajcie, na swoją, na swoją, e, że tak powiem, i to nie będzie rzucane, rzucanie słów na wiatr, bo na swoją obronę chciałem dla was nagrać, jak działa Garmin, słuchajcie.
Chciał coś dla was zrobić.
I tu pokazuję wam, że pies stoi na Garminie, a tu wyleciał mi kogut. I zanim puściłem tego Garmina, zanim to wszystko się zadziało, no i koguta spudłowałem. Natomiast drugiego koguta, trzeba powiedzieć, że inaczej, że na pierwszego Besta zrobiła ładną stójkę, nie? Drugi kogut, również fajna stójka, no i co się okazuje, przy strzale do pierwszego, e, że tak powiem, rzuciłem czapką, Bestula, halo, waruj, Besta, waruj, tak, waruj, zostań. Rzuciłem czapką, rzuciłem głową, bo przy tym strzale, no i drugiego koguta, który, do którego z Besta zrobiła piękną stójkę i którego pięknie również strzeliłem, nie nagrałem. <laughs> Także tak bywa.
No ale efekty soniczne były,
Dokładnie, efekty audio będziecie mieli, będziecie mogli e, zobaczyć. No i co, słuchajcie, efekt naszego dzisiejszego polowania jest taki,
że będziemy do wieczora skubali.
że będziemy do wieczora skubali. Mój kogut jeden, e, Michała koguty trzy. Słuchajcie, ktoś tu się dobija. Michała e, koguty trzy. Polowanie udane. Można powiedzieć, e, że tak naprawdę, nie, posłuchajcie, poczekajcie, muszę, dobra, przestał dzwonić. Polowanie udane, e, mój kogut jeden, Michała trzy. Można powiedzieć tak naprawdę, że co, Michale, jak oceniasz pracę Besty dzisiaj?
No już chodzi dużo, dużo spokojniej. Widziałem, że robi stójki i to już jest, to już można polować.
To już można polować, nie?
Tak, tak.
Jeszcze jest do przećwiczenia, ale trzeba powiedzieć, że tak, dziesięć miesięcy, jeszcze nie miała cieczki. Wszystko przed nami tak naprawdę. Najpiękniejsze, myślę, przed nami. Z czego ja się cieszę, słuchajcie, to przede wszystkim cieszę się, że poznałem Michała, że dzięki niemu między innymi e, mogłem poćwiczyć swojego psa. I przede wszystkim to jestem zadowolony, słuchajcie, że nie zmarnowałem tego czasu przeznaczonego na naukę mojego psa, że rzeczywiście to się udało, wygląda coraz lepiej. No i najkrócej mówiąc co, dzisiaj jestem szczęśliwy z tego, jak to wygląda, a myślę, że to są dopiero początki, że będzie jeszcze dużo lepiej. Przyleciał kogut, słuchajcie.
Teraz po niego pójdziemy.
Zaraz po niego pójdziemy, może dogramy, na pewno dogramy. Tym razem już nie założę na czapkę, tym razem nagram Michała. E, słuchajcie, teraz, teraz zobaczymy, Czok już go widzi, zobaczcie.
Ja tym razem będę próbował. Czok. Ja wiem, że ty widzicie psa, <laughs> Czok już go widział, tak.
Czok już go widział. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Także jeszcze się nie żegnamy, słuchajcie, zaraz, za, zaraz ona też już widziała, tak, dokładnie.
Ona też już wie, o co chodzi, wie o co chodzi, tak. No.
Widzimy się za chwilę. No to słuchajcie, rozpoczynamy akcję. Zobaczcie, psy widziały, że siadł tam kogut.
Śród numer pięć.
Śród numer pięć, Michał zakłada. No i słuchajcie, <laughs> to, to może być akcja dnia.
Próbować. Noga.
Wolniutko. Idziesz z Czokiem?
Tak jest.
Słuchaj, to może ja Bestę zamknę, co?
Co? Niech idzie.
Nie? Besta wolna. Besta do mnie. Zobaczymy, co to, słuchajcie, z tego będzie. Bestula. Nie chcemy im przeszkadzać.
Noga.
Besta. Wolno.
Czok. Czok. Ja wiem, że ty wiesz, że on tam jest.
Besta, Besta, Besta. Do mnie.
Czokisław. Czok. Poczekaj.
Wolno, Bestulka. Wolno. Besta.
Szukaj.
On tu gdzieś usiadł, nie? Szukaj.
Słuchajcie, kogut usiadł tak, że go widzieliśmy. Zobaczcie, ile już idziemy. On będzie chyba z tamtej strony, Michał. To niemożliwością.
Patrz.
Stoi? Nie.
Chodź. Chodź.
I no my go tu nie ma. Nie wiem, gdzie on
No jak już one oba idą i, i nic tu nie ma, to ten kogut mógł sobie gdziekolwiek pójść. Za długo nagrywaliśmy.
Ja myślę, że on tu te trzciny już jest pod świąt.
I poszedł. Wąwrowa dziura.
Bażanta nie udało się upolować.
Co zrobić?
Dziki bażant w dzikim łowisku.
Cwaniaczek.
Cwaniak, stary cwaniak.
Dokładnie.
I tak chyba zakończymy tą nierówną walkę na dziś. Daszbur rozładowuje strzelbę
A tu bażant. <laughs>
i może być i tak. Trzymaj.
Daszbur, słuchajcie, trzymajcie się.